Jak daleko uda się.
By the Emperor, you will have it.
Kurde, te Skyraje to są takie upierdliwe. Dla mnie upierdliwe, dla nich skuteczne jednostki. Nie, tam szwadron sąd, grzać, szwadron sąd.
Looks like everything's in order, sir. From the Emperor's mouth to my ears, sir.
Tutaj czeka na pewno następna walka, bo jest y, punkt.
They cannot withstand us! Where is his will needed? Orders received and understood. On my soul, By the Emperor, you will have it.
Taka troszkę Polsce. Y, tak mówi się, była taka niepochlebna y, propaganda rosyjska na temat y, polskich wojsk, że są, że polskie wojska są tak y, szalone,
Where is his will needed? By the Emperor, it will be done. Let me inspire our men. Shall I get started? What do you require? Emperor be praised. Capture that communications tower, men, so we can deal with these damnable snipers.
że uderzają, y, że szwadrony jazdy uderzają na y, czołgi y, z szablami jadą, co swoją drogą y, miało przypadek raz i to nie na czołgi był y, atak y, y, aż tych plutonów czy kompanii, nie pamiętam jak to się u nas nazywa, y, ułanów.
Cut through the men for the Emperor! Anything for the Emperor. We're under fire! Attack, men! Attack! Shall I get started?
Co nie, to nie były ataki na czołgi, tylko na ataki na, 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 na. Kurde, to się tak... Wozy opancerzone, właśnie. Uuu. Nie, nie fajnie, nie fajnie, fajnie, fajnie. Lemanie, podsuń się do przodu. Zaczyna być kłopotliwe sterowanie wam, wami wszystkimi na e, takiej rozciągłości. A kłopotliwość to jest ostatnia rzecz, której teraz yy, potrzebuję.
Serve.
Widzicie, broadside'y, jeden strzał, jeden żołnierz.
It is my duty to serve. By the Emperor, you will have it.
A coś mi się wydaje, że oni i tak są bez ulepszeń.
Sir, yes, sir.
Pomyślcie, jak z ulepszeniami to by była mordercza jednostka. To by była, kurde, stojąca masakra.
By the Emperor, you will have it.
<laughs> Dwojako jakby to źle nie brzmiało.
Bullet see to fight all of us. By the Emperor, you will have it. For Emperor, you called and Imperium.
Awaiting instruction.
You called, sir.
Zajmij się przejęciem tego. Kurde, z ogarami sobie ogryni nie radzą.
Look out! Here they come!
Zabij za... Uuu, shit. Jaki finisher.
The enemy has taken the Unity Plaza communications array.
Chyba dobrze, dla mnie.
Team Sigma, they are targeting the array to disrupt your stealth fields.
Ups.
Fall back.
Too late. <laughs>
From the Emperor's mouth to my ears, sir.
Siebadabada, cicho szans.
Take it at all costs!
Kurde, bo nie zdobyli tego do końca. Ja się cieszę.
As you wish, so shall it be done.
Nie, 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 nie. Kurde, coś mi się tu nie podoba. Coś, coś mi tu nie hula. Skądś mnie atakują?
My mind bears a great pain. It will only take me a moment.
Z tej strony nie powinni mnie atakować już.
Initiating construction.
Więc powinienem móc to wykorzystać
Warming up the engine, my lord.
na swoją korzyść.
By the Emperor.
Żeby wybudować tam
Time one!
Strike teams
warsz...
On the double!
Delta and Gamma, go! And good hunting.
Don't fire until I We're under fire!
No proszę, proszę.
On the double!
Tau, jak się Tau przyciśnie... Shit.
Hustle up! One, two, one, two!
Jak się Tau przyciśnie do ściany, przyprze do muru, to zaczynają
Two arms!
odchodzić od strategii ataku i ucieczki od takiej partyzantki.
I'd give my life if that's what's asked.
Zaczynają... Uż, fuck.
For him, men, it's time for war!
Hammerhead, kurde.
To arms!
Dużo tych hammerheadów mają. Dobrze, że Leman Russ to jest taka jakby na nich kontra, bo inaczej to by mnie kosztowało dużo więcej. No pana Blade, a co? Się będę bawił.
Backbone of the guard, ready to serve.
What are your orders?
Teraz powinno się dać.
Very well, but use me
If such is the Emperor's will.
No nie pochlebiaj sobie aż tak, psioniku.
What are your orders? Eager for action, sir.
Kurde, za dużo ich tu.
Is that the best you've got? Eager for action, sir.
Ze wszystkich stron, ze wszystkich po prostu.
Hold back, damn it! Shall I get started?
Jeszcze tylko brakuje tutaj kryzysów, żeby były. Ich, ich i częstotliwości z jajku, jaką oni ładują.
This is impossible! I cannot lose!
That was a close one.
Te ogary to są pierdl... No tak, chcie, chciałem... Hmm.
I will not falter again. I cannot lose! But my mind bears a great pain.
Fuck. Nic nie idzie po mojej myśli.
It's every soldier for himself!
Cicho.
You called, sir. There's too many of them! You called, sir.
Kurde, Skyray. Sz, ten szmaciarz.
You called, sir.
Ready to unleash eleven barrels of hell.
Eager for action, sir.
Oj, chyba posterunku Kajun nie do...
Shall I get started?
nie ruszę.
Look out! Here they come!
We will lead by example.
Ale gdzie? Gdzie rady nie da?
As you command, so shall it be.
Jedna armia? Tam pana Blade poradzi.
Very well, but use me wisely.
Look out! Here they come! You called, sir.
Patrz, jak sobie przychwala.
Time for payback!
Dobra, jest potężny, no ale...
Shall I get started?
<clears throat>
It is my duty to serve.
Bez przesady.
All guns, keep
Skyraja, Skyraja, fokusuj.
I already know what you want.
You called, sir. Where's our fire support?
Very well, but use me wisely.
That was a close one. Shall I get started?
Zaciąłeś się, czy co?
Following orders.
If such is the Emperor's will.
Ej, przeżyli!
My mind bears a great pain.
What the hell?
You called, sir.
Udało się im przeżyć.
It is my duty to serve.
Prawdziwi weterani.
If that's what you wish,
Shall I get started? If such is the Emperor's will.
Awaiting instruction.
Hard.
Following orders. We'll handle it.
O.
Failure is the weakness of the enemy.
Proszę, proszę, kolejny posterunek.
Where's that artillery you've got?
Był.
Strike true!
My mind bears a great pain.
Ready to win the war, sir.
I will fall to my mind!
No i atakują ogary krotów. Te upierdliwe jednostki. Upierdliwe, bo strasznie wytrzymałe. Kurde, moi gwardziści ładują w nich z czego tylko mają, a te nic, dalej gryzą, dalej pokazują ząbki. Już to pajace. Dobra, bo moi zaczynają tutaj grywać zbyt mocno.
Very well, but use me wisely.
Oho, jeden oddział przestał istnieć.
Eager for action, sir.
Niestety musiał polec na...
It's every soldier for himself!
Rip their thoughts asunder!
Dobra, kolejny Skyray gryzie ziemię.
Or shall I get started?
Shit, Ugryni mają słabe morale.
That was a close one. You called, sir.
The time for killing
Skyraja, Skyraja.
Look out!
is upon us.
Here they come!
Our fate is foretold.
Dobra, ogara, ogary i zaraz baraki krotów będę musiał pociągnąć, żeby w końcu przestali we mnie te ogary wysyłać, bo to jest masakra jakaś.
I will fall to my mind!
Kurde, twardogłowy padł. Dobra.
Rip their thoughts asunder!
Teraz posterunek padnie.
That's what you wish.
O.
So be it.
Yy, to by było na tyle z ogrynami.
The time for killing is upon us.
Siła ognia po prostu jest zastraszająca.
Sir, yes, sir.
Rip their thoughts asunder!
Z jaką oni pakują, to jest
Sir, yes, sir.
przerażające. Sami widzicie, że moi gwardziści, którzy no, no nie, nie czarujmy się, nie są w kij pierdział, to są weterani już
Down is gonna die. We'll flatten anything standing in our way.
Look out! Here they come!
Ready to win the war, sir.
walk na wybrzeżu Deimos, w, w dżungli reańskiej.
Backbone of the guard, ready to serve.
They're in the quarter. The Kion command post is gone.
Well, let's see them fight all of us. You heard the man, you called jump through.
Do not surrender to despair.
Double time!
We have many forces left yet.
Są weterani z płaskowyżu Turabis, no sorry, to...
Is that the best you've got?
Więc musicie do, docencie, jak Tau są silni.
I shall see to it personally, sir.
You shall have your prize.
Ready to win the war, sir.
Bo
Doubt is for the dying.
ja mam dla... Ja mam do nich podziw. Do nich i do ich siły.
We'll flatten anything standing in our way.
Ale Bana Blade z siewcą śmierci, zobaczymy.
We're under fire!
Śpi miło w Skyraju.
Keep fire until they see the glow of our barrels!
Dobra, Leman Russ niech jedzie, zobaczy, czy coś tu jeszcze...
We did it, sir.
As soon as we beseech the machine's spirit, standing by.
Cokolwiek. Nie ma nic, dobra.
From the Emperor's mouth to my ears, sir.
Tu moi panowie.
We live by example
Skorzystaj z wieży, aby zobaczyć ukryte.
and duty.
Po cholerę, no ale dobra. A w sumie walić to. Na, na co mi to potrzebne? Mam astropatę. Nie astropatę, psionika. Astropata to jest ten, który yy, pilnuje, że aby statek podczas yy, podróży przez osonowe yy, nie zdarzyło się nic niespodziewanego.
Is that the best you've got?
We'll handle it. All cannons at the ready.
Crisis, bye bye.
Standing by.
Hustle up! One, two, one, two!
Dobra, wy zaraz wejdziecie za pana Blade'em, żeby w razie czego jakby jemu się nie powiodło.
Failure is the weakness of the enemy.
Byście wy mogli.
Is that the best you've got?
Drużyna Krotów Alfa.
Fire! All barrels hot! All guns, strike true!
No cóż.
Find us lacking, sir. Oh, you'll not find us lacking, sir.
W sumie to chodzi o to tylko, żebym pozbyć się niebianina.
That's their deviant leader. Kill him and the day is ours.
You will not find victory so easy, tyrant.
Fire Warriors, beat these humans back. Protect Arnell at all costs.
Kurde no, dlaczego on musi tak latać daleko?
They are inside the Citadel. Crisis suits, attack!
<laughs> Wiecie co? To chyba będzie pierwszy przypadek, kiedy yy, pana Blade legnie.
All crisis teams, engage the enemy!
Taking hits!
E, dobra, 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 no, walić, walić w to, wal w to, Jezu!
What the fuck? Tamten pajac się i tak ukrył. What the hell?
Let me inspire our men. I obey without question.
Teraz będę go szukał, żeby wiedzieć, gdzie, w którą stronę pchać.
Taking hits!
Tutaj go nie ma.
You have chosen wisely.
W sumie mógłbym spróbować
I already know what you want. I knew you'd say that.
pchnąć te oddziały tutaj.
You have chosen wisely.
Jak dobrze pójdzie. Kurde, szkoda, że nie mogę jakoś przyspieszyć tego. Tak jak na przykład w Supreme, w Supreme Commanderze było coś, to była taka opcja.
Is that the best you've got? Fire control. Initiate strafing run.
W Supreme Commanderze była taka opcja.
Fire control.
Macie, zobaczcie się.
Initiate strafing run. I obey without question.
Że można było wysłać jednostki,
As you wish. My scars prove my worth. My scars prove my worth.
jednostki budujące, aby przyspieszyły produkcję jednostek.
As you wish.
No, tu go nie ma.
Warming up the engine, my lord.
Dobra, Karski, nie liczę na was.
Our fate is foretold.
We're under fire!
We'll leave nothing standing.
Very well, but use me wisely.
I za dużo, za dużo.
The time for killing is upon us.
For fuck's sake. Zdychajcie.
I already know what you want.
We'll make the Emperor proud. Failure is the weakness of the
Jedź tutaj.
Let me inspire our men.
enemy.
Zobaczymy.
Is that the best you've got? Sir.
Gdzie, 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 gdzie?
Where those
Ja nie chcę, żebyście ginęli.
New code, sir.
Bezsensownie.
New code, sir.
Bo bezsensowna śmierć to nie jest dobra śmierć.
You have chosen wisely.
A już na pewno nie dla tak wartościowych
Cut them down!
ludzi jak wy, moi weterani.
As you wish.
Dobra.
My scars prove my worth.
E, e,
It shall be so.
e.
Glory to the Emperor! Is that the best you've got?
A
To prove our worth. Attack!
E, to by było na tyle.
Our death will be magnificent!
Hmm, tamtych piorunem popieścić nie zaszkodzi.
A chance to prove our worth.
Zawsze jest na propsie.
Attack! As you wish.
Glory to the Emperor!
Pancerzem się zajmijcie, bo ten pancerz jest równie upierdliwy jak i reszta.
Do you know what you ask?
Look out! Here they come!
They knew you'd say that.
Kurde, jaka chora odległość, no chyba ich posrało.
Taking hits! They knew you'd say that. They knew you'd say that.
To jest chore. Z takiej odległości.
My devotion is assured. As you wish.
We must pray for forgiveness.
My scars prove my worth. I obey without question. I hear and I obey.
I feel...
The Emperor's blessing return.
Yy, pewnie powinni umrzeć za pierwszym razem, a nie tak męczyć dupę. Za przeproszeniem.
Is that the best you've got?
You have chosen wisely. I obey without question. It shall be so.
No, Bana Blade. Jedziesz ich.
Taking hits! Let me inspire our men.
Dobra, ci powinni paść na... O, przeżyli. Ehm, tak, kwestia sporna. Dużo ma tych przybocznych w tym pancerzu całym.
I already know what you want. They knew you'd say that.
Yes, yes, of course I'll help.
No nie o to mi do końca chodziło, no ale...
So you need me now.
Już mniejsza.
Is that the best you've got?
I already know what you want.
A co, generalnie walczyliśmy praktycznie przez całą kampanię, to teraz wykorzystamy troszkę poszczególne jego umiejętności,
That's what you wish, so be it. What do you require?
aby troszkę
Crisis Team Theta, attack!
Fire control.
Cut them down!
Initiate strafing run.
napsuć im krwi.
I obey without question.
Ja ta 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 ta. Dobra, mogę za działania zaczepne wykonać karskinami.
I already know what you want. They knew you'd say that.
To powinno w miarę pchnąć sprawę naprzód.
Is that the best you've got?
If that's what you wish, so
Eee, shit. Jeszcze mają tych przybocznych. For fuck's sake.
You have chosen wisely.
Się zastanawiam, ilu ich mają.
Let me inspire our men. As you wish.
As you wish. A chance to prove our worth.
Tych przybocznych całych.
It shall be so.
It shall be so.
My devotion is assured.
So you need me.
Doubt is for the dying.
Ach, Bana Blade. Cudo. Cudo nie maszyna. O, właśnie, tutaj macie e, przy, przykład pancerza X V dwadzieścia dwa. To jest prototypowy pancerz, który jest tylko przeznaczony, który jest wyposażony w, w możliwe do e, ulepszeń moduły. Czyli w sensie, jak się gra Tau, można zmieniać im ekwipunek również. Dla każdej nacji jest oddzielny ekwipunek i to jest prototyp, tak jak tam Loret głosi. Jest tylko przeznaczone dla
What would you have me do?
dowódców.
Look out! Here they come! A chance to prove our worth.
Czyli, że nie mogą sobie stworzyć
Attack!
kilkudziesięciu takich pancerzy, który, dzięki którym by z palcem w nosie by wygrali każdą wojnę.
We must you have chosen wisely.
Nie, oni muszą mieć tylko kilka.
You have chosen wisely.
Znaczy tak śmieję się, tak naprawdę, biorąc pod uwagę rozmiar konfliktów w Warhammerze, to tak naprawdę prawdopodobnie jest kilkadziesiąt tych
I will whip the first of you who retreats. Let me inspire our men.
So you need me
całych pancerzy,
Double time! Eager for action, sir.
pancerzy X V dwadzieścia dwa.
Eager for action, sir.
Tu mamy niebianina.
You have chosen wisely. My scars prove my worth.
Piorunek.
I obey without question. Glory to the Emperor!
We will lead by example.
My mind bears a great pain.
Is that a best you've got?
I koło się zamyka.
What would you have me do? You cannot stand against me!
Teraz już tylko kwestia dobicia niebianina.
Whatever you want, we're ready. Awaiting instructions. Following orders.
Już stąd... O, i taki finisher naszego generała.
Go, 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 go! On my mark, charge! All is lost.
On L is dead. We cannot win. Fall back, now!
On my mark,
All forces, fall back. Evacuate the city.
No nie do końca jestem pewien stwierdzić, czy to się wam uda. Bo gwardziści nie odpuszczą za tych wszystkich straconych.
We will return, Arnell, to Tau for burial. There is nothing left for us here.
Następna nacja pokonana.
Certainly one of the most hard-fought. The Imperial victory over the Tau forces in Asharis was definitely the most celebrated of the Liberation Campaign. In the death of the ethereal Shiores and the retreat of his forces, Governor Militant Alexander saw the completion of his dream of once and for all stripping Cronus from the Tau Empire. A military parade through the streets of Asharis marked the victory, along with repeated scenes of sanctioned destruction.
Jak ktoś chce, to niech sobie doczyta. Ale głównie chodzi o to, że Gwardia Imperialna najhuczniej świętowała zwycięstwo właśnie nad... E, nad, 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 nad Tau, bo należała do jednej z jednej z najcięższych batalii. Później zajęli się tylko już dobijaniem zdrajców, tych, którzy pomagali Tau. No to co mogę rzec? Zabijaj za żywych, zabijaj za zmarłych. Hejas.